Tym razem odpowiadamy na pytanie, jak obliczyć bok, ale w takim trójkącie, który ma miary trzydzieści, sześćdziesiąt i dziewięćdziesiąt stopni. I tutaj sobie musimy zapamiętać, że jeżeli mamy taki trójkąt, to jego własności wyglądają w ten sposób. Tu jest dziewięćdziesiąt stopni, tu jest powiedzmy trzydzieści i tu jest sześćdziesiąt. Zawsze musimy o tym pamiętać, że zawsze naprzeciwko kąta trzydziestu stopni, czyli widać, że tu jest przeciwny, tutaj patrzy ta trzydziestka, można sobie to tak wyobrazić, jest długość A. Naprzeciwko sześćdziesięciu stopni, czyli tutaj, jest A pierwiastka z trzech. Natomiast naprzeciwko sześćdziesięciu sto-, dziewięćdziesięciu stopni, przepraszam, jest długość dwa razy A, czyli dwa razy najkrótszy bok, bo najkrótszy bok to jest właśnie to A, czyli to, co się znajduje naprzeciwko tego kąta trzydziestu stopni. Najdłuższy jest ten, który się znajduje naprzeciwko dziewięćdziesięciu stopni i średni naprzeciwko sześćdziesięciu. Czyli zobaczcie, tutaj naprzeciwko trzydziestu, no nie mamy właściwie nic. Jakaś niewiadoma. Ale widzimy, że naprzeciwko sześćdziesięciu jest sześć pierwiastków z trzech, a my wiemy, że naprzeciwko sześćdziesięciu jest miara A pierwiastka z trzech, czyli nasze A pierwiastka z trzech jest równe sześć pierwiastków z trzech. Czyli samo A, jeżeli chcemy policzyć, no to musimy podzielić wszystko przez pierwiastek z trzech, które znajduje się tutaj, i będzie sześć pierwiastków z trzech dzielone na pierwiastek z trzech, pierwiastki nam się redukują i zostanie sama szóstka. Czyli nasz, nasza naj, najkrótszy nasz bok ma długość sześć, a najkrótszy bok znajduje się naprzeciwko kąta trzydziestu stopni, czyli tu jest sześć, czyli nasze E wynosi sześć. Natomiast nasze F to jest dwa razy najkrótszy bok, czyli dwa razy sześć, co nam daje po prostu dwanaście. Czyli to jest ten najdłuższy bok. W ten sposób rozwiązujemy tego typu, e, przykłady i działania.